Witamy Was bardzo serdecznie. Właśnie zmierzam do tego jakże pięknego budynku. Jak widzicie, jest to stara restauracja prawdopodobnie. Widzicie, jest to prawdopodobnie stara restauracja. Została ona opuszczona już kilka ładnych lat temu. O, ale tu błocko. Klimat jest. I teraz tak. Tutaj jest osiedle Paderewskiego. I teraz tak, tutaj jest gdzieś jest tutaj stare kubły, widzicie, porozwalane. I teraz tak, tu jest wejście, tu mamy wejście. No więc zapraszam do seansu, do seansu filmowego. I więc tak, tutaj jest wejście, tu musimy być cicho, ponieważ tutaj mogą koczować różne typy bezdomne, więc tutaj powinniśmy zachować szczególną ostrożność. Tutaj widzimy, tutaj jest opuszczone pomieszczenie jedno. Właściwie to nie wiem, co tutaj mogło być. Tam ktoś chyba jest. Tutaj kable sił, to jest kabel siłowy. To widzicie, jest kabel trójfazowy. Nie ma w nim napięcia, na szczęście. Na szczęście. Jakby było, to byś miał pecha, bo by cię pokopało. Tutaj resztki jakiegoś starego telewizora. Tutaj jest drugie pomieszczenie. Tutaj już fajny pachnie. Tam, słuchajcie, tam mieszkają bezdomni, a więc tutaj jest spalone. Tutaj był pożar. Prawdopodobnie tutaj był pożar. Tu był pożar. Tutaj widzicie, to tutaj był pożar. Więc tutaj jeszcze spalone resztki węgla. Właściwie to nie wiadomo, co tutaj było. Tutaj resztki starej puszki elektrycznej. Elektry, elektryczna. Tutaj resztki jakiejś elektryki. Stara elektryka. Jest to stara el- elektryka z lat osiemdziesiątych prawdopodobnie. Zmierzamy po wykafelkowanych schodach na pierwsze piętro. Tutaj widzimy skrzynkę z bezpiecznikami oraz kostkę, której nie da się wymontować. Tu prawdopodobnie była skrzynka z bezpiecznikami. O tak. Pierwszy do... Teraz zmierzamy po schodach na pierwsze piętro tegoż obiektu.
Tegoż pięknego obiektu. Tutaj ewidentnie była łazienka. Tutaj możecie sobie zobaczyć, o, tutaj była łazienka, łazienna tak zwana. Tutaj zobaczycie klatkę schodową. A teraz udamy się tutaj do tegoż pomieszczenia. Prawdopodobnie tutaj też był pożar, ponieważ tutaj widzicie osmolone sufity czarne, brudne. Tutaj był pożar, nawet wiem, bo tutaj z tego co wiem, to tu był pożar w tym budynku. Tutaj był pożar. Tutaj jest kolejne pomieszczenie już. Tutaj widok na osiedle Paderewskiego. Widzicie? O, tutaj. Tutaj jest... Tutaj uwaga, bo tutaj ostatnio koczowali bezdomni. Na szczęście nikogo nie ma. Ale zapach jest dość fajny. Fajnie pachnie tutaj. Ponieważ dlatego tutaj bezdomni byli. Tutaj są jeszcze jakieś stare drzwi. Lustrzane jakby z lustrem weneckim. Tutaj jest fajna, tu można fajną przygodę przeżyć. Tutaj można fajną przygodę przeżyć, bo tutaj było opuszczone, widzicie? Tutaj, o, tu jeszcze ta zasłonka była. Myśmy tutaj w lutym byli, znaczy zimą tego roku ta zasłonka tutaj wisiała. Tu jeszcze wiszą stare kable jakieś, a nie ma napięcia na szczęście w nich. Mm. Idzie ktoś? Nie, nie myślałem. Więc to chyba tutaj w tym budyneczku już nic ciekawego nie ma, oprócz osmolonych ścian. Oprócz osmolonych ścian. Tu jest ciemno. Znaczy nie ciemno, tu jest jasno, bo są ciemne ściany ze względu na to, że tu był pożarek kiedyś prawdopodobnie. Parę razy tutaj się paliło. Tutaj cegła na podłodze. I tak pierwszy normalny dzień od dawna. No. Pierwszy dzień od dawna naszych pieczonych eksploracji, ponieważ jesteśmy grupą filmową Piernik Pieczony Śląsk. Pierniki pieczone. Jestem piernikiem pieczonym. A tutaj nisko sufit, widzicie? Tutaj odrapany tynk oczywiście. Potem sobie jeszcze może odrapiemy tynk. Uwaga. Nie, tutaj ten tynk się fajnie odrapywał. Stąd tu już wszystko zostało wyrąbane. Wyjumany tynk. O.
A teraz jeszcze idziemy zobaczyć, tutaj przejdziemy sobie do tej wielkiej hali tak zwanej. Tylko tutaj uwaga, bo tutaj, bo tutaj mogą być, tu jakieś widzicie kurtki bezdomnych, więc tutaj uwaga, bo tutaj mogą bezdomni być. O, tam łaziłem kiedy. A tutaj mogą bezdomni być. Napadli. Nie wywołuj wilka z lasu, uwaga. Tutaj jest cały budynek. Tak to wszystko tutaj widzicie wygląda. Opuszczone kom. Co tutaj mogło być ciekawe, nie? Tutaj jest jakiś ciemny zaułek. Tutaj widzicie fotel. Prawdopodobnie tutaj bezdomni mieszkają. Nie ma na szczęście nikogo. Łazi po paderwie. <laughs> Fuj. Pier... Pier... Piernik piecz. O, odgłosy. O, takie odgłosy towarzyszą właśnie urbexowi. Eksploracje opuszczonych. Tutaj jest też, słuchajcie, tutaj jest... Tu jest bezpiecznie, bo tutaj mogą być jakieś... Tutaj mogą bezdomni być. Także uwaga. Przejdę na tryb noktowizyjny. Uwaga. Tu nikogo nie ma. Czyli kamera ledwo co ogarnia. Ledwo co ogarnia. Tutaj też to samo. Pachnie, fa- fajny zapach tu jest. Bo tutaj bezdomni wydalają prawdopodobnie. Ja też się potem pod koniec filmu załatwię tutaj, ale to dopiero na koniec widzicie butelki, jak w takich miejscach. Przeważnie. Tak, teraz możemy multispektrum wyłączyć. O. Tutaj też jeszcze jest jedno pomieszczenie, tylko tu jest, o widzicie, w takich miejscach tu prawdopodobnie kupa. Tu ktoś kupę <laughs> zrobił i tu śmierdzi. Tu. Tutaj jest też ciemno, prawdopodobnie też tu był pożar. Tu był pożarek, prawda? O, widzicie, jaka ciemna jama. Ciemna dziura w ścianie. Czy nie, nie idzie ktoś? Nie, nie. Piernik. Piernik pieczony, eksploracja. Co?
Pier o, opony, tutaj stare opony. Prawdopodobnie to tutaj... O, tutaj krzesełko. Widzicie, o. Tu prawdopodobnie jest mieszkanie jakiegoś bezdomnego, więc tutaj lepiej się nie wchodzić im w drogę. Prądu chyba tutaj nie ma. Aczkolwiek tu żarówka jest. Ciekawe, może tu pigwę mieli. Może tu mieli pigwę i dlatego tu jest żarówka. Widzicie? Słabo se ogarniam. Może... O, teraz lepiej, bo tu jest, że była oprawka do żarówki. Może oni tutaj pigwy używali i dlatego tutaj jest oprawka. Pigwę mają tu. Tu kable, widzicie? Kabelki na ścianach. O, tutaj jest stół, dwa fotele. O, teraz dobrze to widać, o. Buty, buty nawet czyjeś zostały. O, i nawet stoliczek mają. O kurde. Nawet pigiewkę i tu bym nawet mieszkać, nawet telewizorek. O kurde. On taki stoliczek by mi się przydał, do pokoju bym se wziął. Tu nawet pigwę i tu telewizorek, heja. Akumulator z samochodu. Bo tutaj uwaga, bo tutaj mogą, może ktoś być. No to uwaga. Papierosami czuć, kurzyli. Ale nie ma na szczęście nikogo. A tutaj też jest nieco zagracone. O. Tutaj jest bardzo niebezpiecznie, bo tutaj jest tylko, tutaj tylko tak. Zrzucę tą kamerą, żebyście mogli o sobie zobaczyć. O. Eksploracja. Mhm. O, pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. O. A teraz jeszcze przejdziemy się do drugiego budynku. A teraz jeszcze, tutaj jeszcze szybki, porobimy kilka zdjęć. Jeszcze z tamtej strony musiał porobić zdjęcia. Na Facebooka. Potem na Facebooka, w naszym profilu facebookowym możecie sobie oglądać nasze zdjęcia, nasze filmów nie zamieszczamy, ponieważ musimy, nasz, nasz sprzęt już jest troszkę starszawy. I to jest przypałowe miejsce, bo tutaj mieszka jedna z koleżanek z mojej grupy, także tu jest dość przypał, bo jak ona tutaj w tym bloku mieszka, także tutaj jest przypał, bo jak ona by tutaj weszła, to jest niebezpieczne. A teraz jeszcze idziemy do tegoż budyneczku. Teraz jeszcze ten budyneczek zwiedzimy. O! Bo tutaj widzicie szczątki starego television seta. Tutaj kineskop. Tutaj jest kineskop ze starego telewizora.
Klimat jest. Tutaj też prawdopodobnie był pożarek jakiś. Widzicie? Tutaj też prawdopodobnie był jakiś pożarek, bo tutaj są rozpalone kafle. A teraz idziemy tutaj. Co tutaj mogło być? Hmm. Uwaga, tutaj też mogą jacyś bezdomni mieszkać, więc ostrożnie, słuchajcie. Aha, i a. Mhm. Urbex. Urbex. Tutaj trup. Tutaj jest jakaś sala. Nie wiadomo, co w tej sali mogło być. Tutaj drzwi jakieś jakby bez balkonu. Jasna dziura, widać światłość. Kurde, lubię takie imprezy jak ta. Pieczone pierniki, eksploracje. O, tutaj jest, tutaj też był pożarek, bo tutaj są osmolone kafle, jak zauważyliście wszędzie. Też był jakiś pożarek. Tutaj toaletki stare. No tutaj teraz noktowizję załączymy. Leżak. Tutaj widzicie, jest wszystko osmolone, więc tutaj był ewidentnie pożarek. Tutaj kibole byli ewidentnie. Tu był pożarek ewidentnie. Tutaj zobaczycie sobie, jakie tutaj pobojowiska. W takich miejscach to, to jest norma, słuchajcie. Pierniki pieczone. A potem ten film trafi do Centralnego Rejestru Urbexowców. Tutaj okna, widzicie? Tutaj drzwi, można wejść bez kłopotu, popękane okna. Dobra. Eksploracje. Tutaj fotel. Ktoś tutaj prawdopodobnie bezdomny, no po prostu bezdomny tutaj mieszkał. Tutaj sobie wyjdziemy. Słuchajcie, teraz zobaczymy, co tutaj jest. Pierniki pieczone. Piernik pieczony. Eksploracje. Pierniki pieczone. O, a tutaj jest dość ciekawa sprawa, bo tutaj część od samochodu jest jakaś. Słuchajcie, to jest, to jest śmieszna sprawa, bo tu prawdopodobnie zderzak od samochodu jest. Może go obrócę, żebyście sobie mogli... O! Ty, nawet od Peugeota czterysta pięć to chyba jest. Mhm.
Tutaj budowa, nowe osiedle powstaje, nowe blokowisko, widzicie? O, już jest prawie na ukończeniu. A tutaj powstaje z, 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 nowe blokowisko. Potem sobie jeszcze pokręcimy filmy po Paderewie. Tymczasem co tutaj mogło być? Tutaj była jakaś chyba studnia, bo bardziej jakaś imitacja studni to była. I tu ogrodzenie przewrócone, pierniki pieczone. O, y. Tutaj słuchajcie, jeszcze teraz się tutaj przekradnę. No, <laughs> z kamerą. Tutaj też opony jakieś samochodowe. Tutaj jeszcze też sobie ukręcimy od zewnątrz ten oto piękny obiekt. Widzicie, może tu są krzaki. Sobie przejdę tu, o. O, to jest ten piękny obiekt. Na niego zrobimy sobie zdjęcie, o. Tutaj widzicie cegły, tynk już odpada od strony zewnętrznej tegoż budynku. Jeszcze bym spróbował się pokusił podejść tam, tylko tu jest wszystko zachwaszczone, widzicie? Najpierw urbex. O, tutaj kawałek rury. Ja naśladuję pierników. Też to samo. Widzicie, tutaj jest ten budynek, już jest opuszczony całkowicie. Chyba go wyburzą za niedługo. Będzie tu bu, bu, bu. W opuszczonym domu łazi, po opuszczonych łażą tam. A słuchajcie, jeszcze raz tutaj się przekradniemy tędy. Tutaj jeszcze, jakbyście nie widzieli, tu jest taka komórka piwniczna. Uj, ale tu pachnie. Zapach jest dość bardzo fajny, tu pachnie. <laughs> To jeszcze fotele, widzicie? Urbex. Pier, piernik pieczony. Pierniki pieczone. Z, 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 z. Urbex. Tutaj fotele są, widzicie? Tu ktoś fotel zostawił. Prawdopodobnie tutaj żule po prostu mieszkają i te fotele im służą tutaj za, za meble. Po prostu oni tu mają swój dom. Najzwyczajniej, o, jeszcze odgłosy trochę eksploracyjne. Tu materac. O, tutaj oni sobie śpią. Najzwyczajniej w świecie. <laughs> Dota. Jak tu się zobaczę, bo tu już przypał, bo tutaj może mnie pewna koleżanka, dziewczyna zobaczyć. Jak ona mnie zobaczy, to będzie przekichane. <laughs> O, a tutaj jeszcze tutaj rzut na ten budynek z zewnątrz. O, tu jeszcze pstrykniemy zdjęcie. Ciekawe, czy pierniki pieczone będą to. Ja to potem muszę wysłać do pierników pieczonych. Pierniki pieczone. Bardzo fajna, bardzo fajny był urbex dzisiaj. I do zobaczenia w następnym, i do zobaczenia w następnym odcinku. Nowe osiedle. Stoi koło.